Hej, zapraszam dzisiaj na drugi filmik, taki jakby zza kulis pracy wizażysty i dzisiaj pokażę Wam zawartość mojego kufra. Już mam nadzieję widzieliście, w jaki sposób organizuję mój pas na pędzle. Filmik jest oczywiście tutaj i jest link też na dole w opisie. A dzisiaj pokażę Wam właśnie zawartość kufra, bo to sam kufer nie jest, to jest bardziej torba wizażysty właśnie spakowana w taki sposób, żeby było jak najwięcej kosmetyków zajmujących jak najmniej miejsca. I jeszcze raz podkreślam, to nie jest wyposażenie, które służy mi do malowania jakiejś założonej rzeszy osób, na przykład nie wiem, że mam pięć klientek i muszę je malować. Nie, to jest mój sposób pakowania kufra, kiedy jadę na kurs do, nie, niekoniecznie do Warszawy, ale ogólnie gdziekolwiek jadę na kurs. I wiem, że będę malować dwie osoby na pewno i być może jakieś tam, wiecie, demonstracje pojedynczych rzeczy, więc nie będę musiała być przygotowana na kolejny pełen trzeci makijaż. Więc ja już w zamyśle mam mniej więcej, jakie makijaże będę wykonywać, więc też pod tym kątem pakuję kosmetyki. Dlatego nie ma ich też za dużo, zresztą zawsze, znaczy no, może na początku tak nie było, ale później jak już się natachałam, to doszłam do tego wniosku, że nie warto nosić wszystkiego, co macie, byle tylko się pochwalić klientce, że wiecie, o macie takie różne rzeczy, tylko trzeba do tego podejść w taki bardzo uniwersalny sposób, czyli na przykład nie brać każdego odcienia brązu, tylko na przykład dwa skrajne i jakiś, nie wiem, pośrodku i sobie je mieszać w taki sposób, żeby uzyskać to, czego chcecie w danej chwili, bo naprawdę nie ma sensu zabieranie jeszcze, nie wiem, czterech takich samych paletek, tylko z supermarkowych firm, tylko po to, żeby pokazać, że te paletki macie. Także bez zbędnego gadania zapraszam Was na zwiedzanie mojego kufra. Tak wygląda obecnie kufer, w którym mam swoje kosmetyki na kurs. To oczywiście nie jest kufer, to jest torba wizażysty również Zoeva. Zoeva naprawdę ma fajne takie narzędzia ułatwiające pracę wizażystom i fanom makijażu ogólnie. To jest torba, o której już kiedyś robiłam post na blogu i tam bardzo porządnie ją sfotografowałam i opisałam, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to odsyłam Was tam na dole. Ale ogólnie jest to naprawdę świetny produkt. W ogóle on jest bardzo mocno eksploatowany, nic się z nim nie dzieje, nic mi się nie podarło, nie wiem, żadne nitki nie wyszły, nie popruło, także naprawdę też jest czymś świetnym, jeżeli potrzebujecie nie za dużą, ale też nie za małą torbę do przenoszenia właśnie kosmetyków. Można ją upchać naprawdę do granic możliwości, to zresztą zaraz Wam pokażę. Jeszcze muszę wspomnieć, że ja nie noszę tego, tej torby w ręku, nie, nie przychodzę z nią tak, ponieważ ona sama z siebie waży sześć kilo. To jest naprawdę ogrom kosmetyków, bardzo duży ciężar. Jeżeli taki ciężar miałbyście nosić w kufrze, na ramieniu, czy nie wiem, w plecaku, na plecach, to to jest bardzo duże obciążenie dla Waszych pleców i nie, nie polecałabym tego nikomu. Naprawdę wolę mieć kufer, czy też um, inne rozwiązanie, które mam na kółkach. A obecnie właśnie jako kufer służy mi taka zwykła, mała, mała w sensie najmniejszego rozmiaru walizka, taka sztywna z Withena, um, której właśnie mieści się ta torba i ona zajmuje mniej więcej połowę tej, tej walizki. No i poza tym wkładam tam jeszcze dwie kosmetyczki, w których mam jeszcze dwa jakby dodatkowe zestawy. Tutaj w tym jednym mam, zaraz wam pokażę zresztą. Tutaj są akcesoria związane z rzęsami.
I inne takie bardziej e, narzędziowe sprawy, czyli na przykład paletka, chociaż i takiej nie noszę, rzęsy, właśnie tusz do rzęs, aplikatory em, do tuszu, em, tam są Demi Wispies i tak dalej, i tak dalej. Także jestem przygotowana <laughs> na bardzo różną, różne ewentualności. I w drugiej kosmetyczce mam ze sobą podkłady. Tych podkładów nie ma wielu, nie mam całego asortymentu, całego, wiecie, <laughs> całej armii, ponieważ jadę na kurs do szkoły, w którym szkoła po prostu udostępnia też kosmetyki uczniom i oni mają też bardzo dużo podkładów u siebie, więc mam ten komfort, że na przykład gdybym nie miała um, takiego podkładu, na przykład czy kolorystycznie, czy do typu skóry, który pasowałby do modelki, to mogę się posłużyć tymi podkładami, które tam szkoła ma. Więc tutaj mam takie, powiedzmy, najbardziej zaufane podkłady, czyli jest tutaj tak Double Wear, um, Estée Lauder, dalej jest tutaj z Inglota również do cery Tłustej Cream Foundation, tak ten True Radiance, Healthy Mix, A M C, um, Skin Balance i Bourjois Skin, Skin Foundation. No i właśnie te, powiedzmy, są takimi podstawowymi podkładami, które myślę zawsze jestem w stanie czy kolorystycznie, czy typowo do skóry dobrać. Także te dwie kosmetyczki i pas pędzli um, osobno wkładam obok tego kufra, tego, tej torby do walizki i jakbyście były zainteresowane, to takie um, kosmetyczki są dostępne w Inglocie i to są właśnie z Inglota i one mają też tutaj taki um, uchwyt um, do trzymania. Bardzo fajne są. No to przejdźmy do tego, co się kryje w tej torbie. Tak wygląda pierwsza przegródka. Tutaj mamy trzy takie kieszonki, do których możemy włożyć, nie wiem, obojętnie co, po prostu są takie wkładane od góry. I dwie um, tutaj przegródki, które są za siatką i mają tutaj, są wyposażone jakby w zamek. I tak w pierwszej przegródce mam wszystkie korektory, wszystkie, które lubię, które są zaufane, czyli na przykład Makeup Forever Full Cover, też True Match, czy też Collection Lasting Perfection, ten z Catrice Camouflage. Także naprawdę to są właściwie, najwięcej mam tego full cover, tam chyba z trzy albo cztery kolory, bo one są najbardziej niezawodnym korektorem, jakim znam. W drugiej kosmetyczce, w, drugim, w drugiej przegródce mam wszystkie produkty do brwi, które będę potrzebować. I mam tutaj um, Make Up Forever um, Aqua Brow. Tutaj są również cztery kolory, przynajmniej powinny być cztery, ale widzę, a nie, jest czwarty. <laughs> Już myślałam, że dzisiaj zginął jeden. No i dwa kolory z Anastazji, z, tak to się nazywało? Dip Brow Pomade. No i również kilka kredek do brwi. Tutaj są um, Archery z Soap and Glory, które są idealnie takie same jak um, Brow Wiz z Anastazji, ale też Anastazja też się znalazła. Tutaj są po prostu oczywiście różne odcienie. A tak naprawdę Anastazję ten Dip Brow pokazuje, zabierane są tylko po to, żeby pokazać różne możliwości, jeżeli chodzi o rekonstrukcję brwi, chociaż i tak właśnie posiłkuję się raczej Aquabrow z Make Up Forever, bo to jest po prostu bardziej dostępny u nas kosmetyk. No i w trzeciej przegródce mam moje pomadki. To jest paleta pomadek, którą skompletowałam sama. Już Wam pokazałam ją nie raz, nie dwa. Dwa odcienie um, z Bourjois Rouge Velvet, które najbardziej lubię. Nie, nie są te same pomadki, których używam na sobie. To są dwa inne egzemplarze ogólnie. Tutaj nie mam bardzo dużo um, kosmetyków, które się powtarzają, bo właśnie niektóre są przeznaczone tylko do kufra, także um, jeżeli coś u mnie już widzieliście i było na wykończeniu, a to się pokazuje nowy produkt, to właśnie pewnie dlatego. No i właśnie mam tutaj tą pomadkę, e, pomadkę, mam tą paletkę pomadek. Ta paletka pomadek, to opakowanie samo kupiłam na iMatsie w zeszłym roku i naprawdę to jest coś cudownego, bo tutaj nie ma, wiecie, żadnego zbędnego ozdobnika. Jest po prostu to, co powinno być, czyli przegródki na pomadki i tyle, tak? No i z tyłu sobie tutaj um, ponaklejałam te wszystkie nazwy pomadek, które były na opakowaniach. Opakowania wyrzuciłam. No to jeszcze jest jeszcze mała karteczka z nazwami tych pozostałych pomadek, które jeszcze są w większości w swoich opakowaniach. I te dwie kosmetyczki, w których widzieliście korektory i produkty do brwi, to są kosmetyczki, w których przychodzą pędzle Zoeva, jeżeli kupujecie pędzel indywidualnie. Jak kupujecie je w zestawach, to zestawy przychodzą w takich pięknych, skóropodobnych kosmetyczkach, zresztą to widzicie już pewnie nie raz. A jeżeli chodzi o indywidualne pędzle, to one właśnie są sprzedawane w takich Um, fajnych, zamykanych jakby strunowo kosmetyczkach i one się naprawdę fajnie um, odnajdują, jeżeli chodzi o organizację kufra czy ogólnie kosmetyków. Z drugiej strony, gdzie mam te przegródki pokryte siatkami, um, tutaj możemy zobaczyć, że mam tak dwa róże z Maybelline, te Dream Matte Mousse, róż z Maca kremowy, dwa korektory Anastazji, które mi służą bardziej do konturowania. Um, I tu jest mała paletka Z Palette z, z dwoma rozświetlaczami i z dwoma różami Mary Lou. No i tutaj mamy tak, dwa pudry, puder z normalny Ben Nye, ten Cameo do pudrowania obszaru pod oczami, mamy, um, co to jest, Clinique Redness Solution do niwelowania zaczerwienień, tu jest Chanel, um, ten, jak on się nazywał? Bronze, coś tam było, Soleil de Chanel, o. To opakowanie mam jeszcze z czasów pracowania w Sephorze i to jest opakowanie na tester, ponieważ ja tamten swój bronzer już wy, wy, wykończyłam, to tutaj po prostu za każdym razem um, ładuję nową porcję jakby tego bronzera, żeby, żebym wiedziała, co jest w tym opakowaniu, bo mam przy okazji mam ładne opakowanie jakby firmowe. No a nie potrzebuję tego, wiecie, wielkiego całego opakowania brać ze sobą, bo ono by zajęło chyba większą część tego, tej całej przegródki. Więc dlatego ogólnie polecam um, szanowanie swoich pleców, szanowanie swojej pracy i jak największą ekonomię, jakby jeżeli chodzi o wykorzystywane miejsce. Bo opierając się na przykładzie tych pomadek, naprawdę bez sensu byłoby zabieranie ze sobą. Ja tutaj mam, w tej paletce mam ile? dwadzieścia cztery pomadki.
A zabranie ze sobą dwudziestu czterech pomadek to by naprawdę zajęło mnóstwo miejsca, zresztą dobrze wiecie. Więc takie właśnie zastępcze opakowania, mniejsze opakowania jak na te pudry, to jest po prostu wybawienie dla kogoś, kto zajmuje się wizażem i kto musi ogólnie z tymi kosmetykami podróżować. W środkowej części mam tutaj teoretycznie miejsce na pędzle albo nie wiem, jakieś długie narzędzia, ale ja tego nie wykorzystuję w ten sposób, bo to jest dla mnie trochę marnowanie miejsca. Ja pędzle mam w pasie i tutaj ten, tą torbę wykorzystuję tylko i wyłącznie do przechowania kosmetyków, więc ja po prostu obchodzę to w inny sposób i po prostu wkładam tutaj wszystkie palety, które potrzebuję i one akurat tak ułożone jedna na drugiej po zamknięciu wypełniają całe tą, całą tą przestrzeń, a tu jest naprawdę dużo miejsca. Kolejna firma, która naprawdę wychodzi naprzeciw wizażystom, to jest firma Z Palette. Ja tych palet mam naprawdę mnóstwo i nie zamieniłabym ich na żadne inne, one są lekkie, wszystko widzę dzięki temu, że właśnie mam tutaj ten, to okienko, ten magnes jest naprawdę niesamowicie mocny, także nie ma opcji, że tutaj coś wypadnie stąd i się popsuje, także po prostu to jest rewelacja. To są duże, a to jest chyba jakaś super duża Pro, czy jakoś tak, możecie zauważyć, ona jest naprawdę o wiele większa. W tej paletce mam, tutaj z tej strony to są cienie foliowe Makeup Geek, tutaj są cienie z Anastazji. Tutaj mam te róże, właściwie wszystkie róże, które będę potrzebowała, to są te wszystkie właśnie, które widzicie. Tutaj mam um, takie cztery paletki wymienne z Tarte i one są takie, wiecie, wkładam do takiej małej jednej paletki, ale ja je włożyłam do tej wielkiej, bo one akurat tutaj wszystkie się pięknie mieszczą, więc widzę je wszystkie naraz. No i przy okazji mam nie dość, że super cienie pod ręką, to jeszcze właśnie cztery róże. A tutaj mam, u góry to są cienie, cienie, tu są róże z, mm, skąd? Z Seny. Tu są z Sephory te Hydrating Blush, a to są cienie z Makeup Geek i tak naprawdę mam już pokryte wszystkie odcienie różu, jakie kiedykolwiek bym potrzebowała i więcej róży nie potrzebuję, także to tak wygląda. Dalej mam cienie z Inglota, to jest paleta samodzielnie skomponowana, coś takiego, tutaj maty i różne takie inne ciepłe kolory. Tutaj mam paletę do konturowania. No i jeszcze trochę cieni. I mam tutaj na przykład trzy paletki z Zoewy. I to jest Love is a Story z takimi fajnymi kolorkami. Um, ta najnowsza, um, jak ona się nazywa? Rose Golden chyba, Rose Golden albo Rose Gold, jakoś tak. I e, Smoky. Tu są głównie matowe kolory. I rzeczywiście w te paletki warto zainwestować. Zresztą myślę, że um, siedemdziesiąt ile dwa złote chyba za um, dziesięć, tu jest dziesięć chyba, tak? dziesięć kolorów naprawdę wysokiej jakości, to jest rewelacyjna cienia, e, cienia, <laughs> cena. Tutaj mam paletkę znowu Z Palette i tutaj są cienie znowu z Anastazji, ciąg dalszy. I tutaj mamy trochę tych cieni jakby, mm, jak one się nazywały? Titanium chyba. No i zwykłe maty, jakieś tam inne satynowe i różne tam pierdoły. I to jest taka średnia, średni rozmiar paletki Z Palette, natomiast ona Możecie zauważyć, jest różnica. To ona chyba się nazywa średnia paletka. Natomiast ona jest jakoś tak dziwnie wysoka. Ona jest jakby dostosowana, wiem, że też jest poza ostrością, ale możecie zauważyć różnicę. Ona jest jakby dostosowana do um, cieni, które są, do produktów, które są wypiekane i są takie, gdzie wypukłe. No ale ja akurat trzymam w niej um, te cienie. No i dalej mamy tutaj paletkę Vegas Lights z Makeup Geek oraz Nude Dude, um, czyli też dwie bardzo fajne palety. I naprawdę, um, jeżeli chodzi o tą przegródkę, to właściwie nie wiem, chyba, chyba nawet w porządku, że to jest takie puste, że można to zagospodarować, jakby się chciało, bo możecie też tutaj włożyć jakieś na przykład, nie wiem, cztery albo nie wiem, dwie chyba raczej, takie wypchane po krawędź kosmetyczki z Inglota. Także myślę, że to w sumie nawet dobrze, bo to zostawia jednak um, takie pole otwarte do manewru. No i tak to wygląda. Zamykamy tę część, przechodzimy do następnej. No i tak wygląda trzecia, ostatnia już przegródka. Mamy tutaj trzy kieszenie na zatrzaski oraz takie um, przedziałki. Przedziałki? Jest takie słowo w ogóle? No miejsce na pomadki, na, nie wiem, błyszczyki, obojętnie co tutaj chcecie włożyć. Ja tutaj zawsze e, układam e, konturówki. Konturówki, do ust, które mogę Wam spokojnie polecić, które według mnie są naprawdę rewelacyjne, to oprócz tych z Make Up For Ever, które są strasznie drogie, to świetne są też te z Golden Rose, które zresztą wyglądają identycznie jak te z Make Up For Ever, to by mógł się naprawdę pomylić, ale mają, powiedziałabym, też taką samą konsystencję jak te z Make Up For Ever, więc naprawdę rewelacja. Fajne są też te z Bourjois, z, co tam jeszcze jest, um, Flormar. No ogólnie dużo tanich firm robi fajne konturówki. Myślę, że najważniejsza konturówka, jaką będziecie potrzebować, to jest ta przezroczysta, która sprawia, że pomadka się po prostu nie rozlewa. No ale okej, przejdźmy może z tej strony teraz zacznijmy. Tutaj ta kieszonka skrywa w sobie dwie palety z Anastazji. I tutaj po pierwsze jest um, paleta Contour Kit. To są takie uzupełnienia, które um, dostałam przy okazji tego, tej Contour Book, czyli tej całej wielkiej księgi z kolorami do konturowania. Um, I tu jeszcze do tego całego zestawu dołączy ten normalny Contour Kit, ale mam go jeszcze nieschowanego. No i jest tutaj też um, bro, jak to jest? Brow Pro Palette. I tutaj są wszystkie kolory do brwi, jakie są kiedykolwiek potrzebne. Zależnie od tego, czy akurat brwi modelki wymagają tego, żeby uzupełnić lekko tylko cieniami, czy właśnie jakoś tak bardziej precyzyjnie domalowując włoski um, taką cięższą artylerią makijażową, to właśnie zależnie od tego wyciągam odpowiedni produkt. Jeżeli chodzi o przechowywanie um, tutaj kartonowych opakowań, czyli takie na przykład jak mają TheBalm, to ja się już nauczyłam, że do tych kieszonek należy wszystko, wszystko wkładać tyłem do góry, ponieważ jak możecie zobaczyć tutaj te wgniecenia, no to tutaj te zatrzaski z tyłu są płaskie, ale w momencie, kiedy ta torba jest napchana, to no po prostu to naciska na ten produkt, który jest w kieszeni, więc jeżeli on jest płaski, to może dojść do czegoś takiego, więc już teraz wolę je tyłem wkładać. No cóż, tyłu mi nie szkoda. W tej przegródce mamy wszystkie bazy. Czy to są bazy kolorystyczne jakby pod cienie, czy właśnie Maybelline Color Tattoo, które bardzo lubię jako właśnie um, bazy pod cienie, jeszcze raz to powiem. Um, czy eyelinery żelowe z Inglota, zresztą numerki tutaj widzicie od razu, czy też bazy na twarz. To właśnie wszystko znajduje się w tej kieszeni i tutaj w tym momencie również z, z pomocą przychodzą takie miniaturki produktów, które dostajemy przy jakichś większych um, zakupach, czy też czasami przy zakupach online. I tu na przykład jest tak, rozświetlacz z Benefitu What's Up, um, Brow, jak to się nazywało? Nie Brow Genius, tylko Beauty Genius, czyli ten wodoodporny, przyklejający brokat i różne inne rzeczy um, płyn. Um, to jest baza um, taka nawilżająca pod oczy ze Smashboxa. Bardzo fajny produkt, to jest baza pod cienie ze Smashboxa, to jest tak jakby puder w, w tubce ze Smashboxa również. Widzę, widzicie, bardzo lubię Smashboxa, jeżeli chodzi o przygotowywanie cery. E, tutaj pod rękę mi przychodzi jeszcze Make Up Forever, to jest taka zwykła, tradycyjna biała baza H D. Um, H D Elixir i to jest niesamowicie nawilżający koncentrat do bardzo suchej twarzy. Zielona baza oraz taka zwykła Photo Finish. I takie miniaturki są naprawdę rewelacyjne, bo nie ma zupełnie potrzeby brać ze sobą całej wielkiej tuby, na przykład Professional jest ogólnie tak duży, te bazy też są wielgachne, więc one zajmują nie dość, że dużo miejsca, to też dużo ważą. A już ta sama torba z tymi, tymi wszystkimi produktami, tak jak powiedziałam, waży dosłownie sześć kilo, bo ją ważyłam. A jeżeli te produkty byłyby pełnowymiarowe, to one by ważyły chyba, nie wiem, z, z osiem kilo, coś takiego. No i w ostatniej przegródce mamy pigmenty. Wiadomo też, zależnie od tego, jaki <laughs> macie styl makijażu, tak też wyposażenie kufra się będzie u każdej z nas różnić. U mnie zresztą to chyba widać, że stawiam właśnie na jakiś tam akcent um, świecący się z pigmentu albo z czegoś takiego ekstra. I tutaj mamy całą gromadę pigmentów z Inglota, których naprawdę uwielbiam i w ostatnim czasie przybyło mi ich bardzo dużo. No i tutaj też skrywają się te foliowe z Makeup Revolution, które mimo tego, że kosztują tylko dwadzieścia złotych, to jest to najlepiej wydane dwadzieścia złotych, jakie kiedykolwiek wydacie. No i są też jakieś tam mniejsze dwie perełki z Inglota również, one się nazywają chyba Body Sparkle albo coś takiego. Także tu jest moja błyszcząca kolekcja. No i tak wygląda moje wyposażenie do tej walizki, którą zabieram ze sobą, do której wkładam właśnie i tą torbę, i te dwie kosmetyczki, które widzieliście wcześniej. Jeszcze do niej wkładam jeszcze jedną kosmetyczkę z popędzlu z Zoewy, w którym znajdują się czyste, wyprane puszki.
Em, I oczywiście tę pustą kosmetyczkę, w której niedługo znajdą się brudne pędzle. I to tyle, jeżeli chodzi o moje wyposażenie, czy też ułożenie, em, rzeczy, kosmetyków w kufrze. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się dla Was interesujący, być może dla niektórych z Was był również pomocny. Em, bardzo się ucieszę, jeżeli zostawicie przy tym filmie, e, kciuk do góry. No i oczywiście kciuk zostawcie również, jeżeli chcecie oglądać więcej filmów tego typu, tak właśnie jakby z zakulis, em, pracy wizażysty. Także mam nadzieję, że, em, tego typu filmiki się Wam spodobają. W opisie zostawię Wam informacje, gdzie możecie dorwać na przykład tą torbę, czy te kosmetyczki, czy też takie, myślę, najciekawsze produkty z, z tego całego wyposażenia. Także koniecznie zajrzyjcie do opisu, tam również są informacje na temat mojego lakieru do paznokci, bo też na pewno takie pytania będą. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam spodobał. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!